Niepijący alkoholik, to znaczy ja sympatyzuję od dawna z Prawem i Sprawiedliwością, ale od urodzenia jestem bezpartyjny. Otóż widzicie, proszę Państwa, tutaj archipelag polskości. Setki, a może tysiące oddolnych inicjatyw na rzecz ojczyzny. To jest archipelag małych wysepek, które wyrastają z bagna byle jakości. Proces wyrastania tych wysepek przyspieszony został po 10 kwietnia. Gdy spytałem jednego z biznesmenów w Toruniu, człowieka sukcesu, dlaczego zaangażował się w działalność obywatelską, w różne inicjatywy wydawnicze, w dyskusje, w marsze ku pamięci żołnierzy wyklętych i inne projekty, i powiedział, po 10 kwietnia było mi wstyd za polskie państwo i uznałem, że jak na dole nie zaczniemy czegoś robić, to polskie państwo będzie leciało takim lotem jak Tupolew 154. I włączył się do tworzenia inicjatyw wysepek archipelagu polskości. Po 10 kwietnia to wynurzanie się polskości z bagna byle jakości nabrało siły. Zadanie, przed którym stoimy, to jest konsolidowanie tych małych wysepek, łączenie ich w większe organizmy, w półwyspy, a nawet kontynenty, bo bez tego kolejne małe pisemko, kolejny portal nie da efektu. Ale nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, że na straży tego archipelagu polskości, na straży tego, żeby on mógł rosnąć, stoją dwa lotniskowce, które kursują po tym polskim morzu i chronią ten archipelag przed próbami jego podtopienia. Jeden z tych lotniskowców zbudował pewien zakonnik z Torunia i są to media Radio Maryja, Telewizja Trwam. Jak ktoś próbuje robić krzywdę tym inicjatywom, to w tych mediach może liczyć na obronę. A drugi lotniskowiec zbudował niezakonnik, człowiek imieniem Jarosław z Warszawy. I tym lotniskowcem jest Prawo i Sprawiedliwość. I mimo rozmaitych swoich słabości, on krąży tutaj i chroni ten archipelag. I ja wam powiem jeszcze jedną rzecz. Kiedyś o tym rozmawiałem nawet z prezesem Kaczyńskim. Jeśli jeden z tych lotniskowców, jeden z nich zostanie zatopiony, to dni drugiego są policzone.
One wzajemnie chronią siebie i archipelag, i ten archipelag chroni te lotniskowce. I zatem trzeba myśleć o tym, co zrobić, żeby PiS działał skutecznie. Można rozważyć, czy pana pomysł faktycznie miałby takie oddziaływanie, jak się to wydaje. Tę sprawę na pewno lepiej pani poseł rozumie i się będzie mogła odnieść, ale chciałbym, żebyście jakby przez to porównanie, przez tę metaforę zobaczyli coś, co jest na co dzień często niewidoczne. Istnienie silnej partii opozycyjnej chroni przestrzeń wolności w kraju. Ale każda z tych inicjatyw chroni z kolei te wielkie lotniskowce. Kiedyś ojciec Tadeusz w rozmowie ze mną powiedział tak. Gdyby oni się nie bali, że w razie czego na ulicę przyjdą starsze panie z parasolkami i że ich będzie dużo, to już dawno by sobie tu porządek sami zrobili. Władza, kiedy widzi, że jakiś projekt, inicjatywa nie ma społecznego poparcia, to znajdzie dźwignię podatkową, BHP-owską, licencyjną, koncesyjną, inną. Gdy widzi, że tysiące ludzi idą na marsze i na manifestacje, zachowuje się z umiarem.